Siema, to jest kolejny odcinek z The Binding of Isaac Repentance. Dzisiaj sobie polecimy jakiś challenge. Szczerze mówiąc, zapomniałem popatrzeć, który co odblokowuje, więc zagram sobie jakiś losowy challenge po prostu. Mniej więcej wiem, w którym challenge'u o co chodzi, więc zagram sobie jeden z nich po prostu patrząc na to, co w nim robimy, a nie co w nim odblokowujemy. Więc ja myślę, że dość fajny byłby Demoman. Możemy sobie zagrać. Nie wiem zupełnie, co się mi się odblokowuje. Czemu ja mam znowu moda na szafę? Zaktualizował się i się musiał sam w takim razie włączyć. Bo nie chcę go mieć. Tamten mod, który zostawiłem włączony, to jest mój autorski mod, którego nie dokończyłem. Nic on jeszcze nie zmienia, więc bez znaczenia, czy jest włączony, czy wyłączony. A kiedy wszedłem do gry, wyświetliło mi się powiadomienie o tym, że właśnie aktualizację dostał ten mod z garderobą. Nie wiem, na czym ona polega, bo nie grałem. Wszedłem sobie tylko przed odcinkiem do gry i takie coś się wyświetliło. Ale wiem, że w każdym razie coś tam zmienili i musiał się po prostu sam włączyć. O co chodzi w tym challenge'u? Mamy Dr. Fetusa na start. Dostałem Guppy's Heada, bardzo fajnie, część przemiany w Guppy'ego. I mamy Remote Detonator, który pozwala nam wysadzić bombę wcześniej, jeżeli klikniemy spację. Możemy też poczekać normalnie, aż same wybuchnie. Wtedy jest to taki czas, ale to w tym challenge'u ułatwia nam to celowanie z właśnie tego. <laughs> Serio zadałem sobie samo wrażenie. Nieważne. I możemy po prostu łatwiej tym celować, bo możemy sobie to wysadzić wcześniej, jeżeli chcemy. I po prostu łatwiej nam trafić przeciwnika. Bardzo przyjemny challenge, jeżeli nie będę się sam wysadzał tą bombą, tak jak przed chwilą, to powinno być dość łatwo. Na challenge'ach nie można wpłacać niestety do maszyny tutaj, więc nie zależy nam na niczym. Z tego co wiem, na większości, znaczy z tego co wiem, na większości challenge'y nie ma treasure roomów i z tego co widzę tutaj również ich nie ma, więc interesują nas tylko walki z bossem i potencjalnie sklepy, jeżeli będą coiny. Oraz klucze oczywiście. No idzie to bardzo szybko, bo bomby bardzo dużo biją. Speed i range up. Range up nie wiem, czy działa, jeśli tak, bardzo fajnie. Speed up się oczywiście przyda. W tym challenge'u musimy też dojść do serca matki. Widzimy to po lewej stronie, pod kluczami. Nie możemy odblokować tutaj żadnego itemu. Poza tym oczywiście za skończenie challenge'u. To jest jedyny item, jaki tutaj możemy odblokować. Jedyny achievement, który możemy tutaj zrobić. I nie ma tego pokazanego, ale gramy na każdym challenge'u na normalu. Czyli na przykład z niebieskich ognisk jest większa szansa na Soul Hearta, jest więcej kamieni z X-em, co na razie jakby średnio to widać, ale tego typu rzeczy są łatwiejsze. Przeciwnicy dużo wolniej strzelają, strzały przeciwników są dużo wolniejsze, więc challenge są bardzo łatwe. Ja powinienem w ogóle szukać secret roomów, skoro mam nieskończoność bomb. Zapomniałem o tym zupełnie na poprzednim piętrze. Tutaj secret roomu być nie może.
No dobra, no nie ma tutaj za bardzo co przedłużać też tego challenge'u. Dzisiaj będzie raczej krótszy odcinek, mam złoty klucz, więc sobie na luzie otworzę. Będzie raczej krótszy odcinek, bo no szybko przejdziemy dość przez te piętra z takim setupem. Bo teraz jakich itemów bym nie dostał, to raczej ten challenge wygrany jest. Tylko jakieś zdrowie by się przydało i po prostu muszę dojść do tego serca matki. Bo na takich statystykach, jakie mam teraz, tak naprawdę mógłbym przejść cały challenge. Ale no mimo wszystko, żeby ten odcinek tak krótko aż nie trwał, jak mógłby, to jeszcze cofnę się na tym piętrze do sklepu. Normalnie gdybym grał prywatnie, to bym tego nie zrobił. Ale właśnie trochę dłużej ten odcinek potrwa, bo tak głupio robić aż taki krótki odcinek. Mógłbym wziąć Little Brimstone'a i używać go, ale myślę, że to trochę bez sensu. W momencie, kiedy bijemy obrażenia obszarowe, to Death's List też jakiś mega przydatny nie będzie, bo Death's List działa tak, że zaraz powiem, nie wiem, czemu aż tak nad tym się skupiam, działa tak, że po prostu przy wejściu do nowego pokoju z przeciwnikami każdy przeciwnik ma na sobie numerek, znaczy numerek, po kolei oznacza nam przeciwników nad ich głowami i jeżeli zabijemy wszystkich przeciwników w danym pokoju w odpowiedniej kolejności, wtedy dostajemy albo jakąś znajdźkę na koniec pokoju, albo jakiegoś stats-upa losowego, więc bardzo fajnie, jest kamień z X-em, powinno być ich sporo, skoro gramy na normalu. No też jest bardzo łatwo, bo przeciwnicy w ogóle bardzo wolno atakują. No tego nie chcę brać, bo nie ma to większego sensu. Kiedy ja idę do przodu i w tym momencie strzelam, to z tego, co zauważyłem, ta bomba leci dalej, więc powinienem robić taki ruch, bo kiedy stoję w miejscu, to ta bomba leci tak, a kiedy robię coś takiego, to leci dużo dalej. Dobra, ja już tyle piętra przeszedłem, więc może poszukam jeszcze Secret Roomu, szczególnie, że jest on tutaj. Hejos. Hejos za to jest bardzo ciekawy. Nie wiem, czy uda mi się tutaj wejść bez otrzymania obrażeń, bo muszę to zrobić po skosie, średnio mi to wychodzi. No właśnie. Wiem, że mogłem to zrobić bez otrzymania obrażeń, ale tak jakoś wyszło. Teraz dostajemy losowe itemy z każdej puli. Tak naprawdę w każdym pokoju możemy teraz dostać wszystko. Możemy w walce z bossem dostać, nie wiem, Polyphemusa na przykład, albo w Secret Roomie Brimstone. Znaczy, no właśnie nie wiem, jak to jest z tym Brimstone'em, bo nie wiem dokładnie, na jakiej zasadzie losuje to te pule, ale wiem, że teraz w wielu pokojach możemy dostać bardzo różne przedmioty, czyli w walce z bossem możemy spodziewać się wszystkiego, tak samo w każdym innym pokoju z itemem, jeżeli właśnie w Secret Roomie jakiś item się trafi.
To wiem, że mogę się tam spodziewać zupełnie wszystkiego i nic mnie nie powinno zdziwić, cokolwiek by się nie trafiło. Ja myślałem, że te bomby biją zdecydowanie więcej na przeciwnikach, którzy mają mało zdrowia. Dużo lepiej to działało. Dostałem też damage upa z jednego oka, który na bombach, jak zresztą widać, działa. Puberty. Jak dostaniemy trzy takie piguły, to nie jest źle. Teraz jeszcze nic mi nie robi. Wtedy dostanę przemianę w dorosłego i HP upa. Chyba poza tym nic. Dobra, interesuje mnie tutaj sklep, szczególnie, że mogą być tam bardzo różne itemy. Secret Room jak znajdę, to znajdę. Jakoś nie mam zamiaru go najbardziej... Nie mam zamiaru się na nim jakoś bardzo skupiać, ale wydaje mi się, że tutaj mógłby być i jest. Będę miał jeszcze wejście do Curse Roomu za darmo. Tears Down trochę boli, ale i tak jakoś z tych tearsów mocno nie korzystam, bo strzelam sobie klikając po prostu, kiedy potrzebuję strzelić. Akurat jakoś, kiedy mam te strzały bombami, to nigdy jakoś nie trzymam przycisku, żeby one strzelały, bo wtedy jest to... No i tak mamy słabe tearsy, więc średnio mam jak to pokazać. Ale ostatnie dwie bomby były wystrzelone trzymając przycisk. No i po prostu... No średnio to działa. Dobra, jest sklep i w sklepie mamy Goatheada i 99 bomb, co nie jest zupełnie przydatne, bo strzelamy bombami. Ale Goatheadzika sobie wezmę. Teraz mamy 100% szans na to, że trafi nam się Devil albo Angel Room, zależy na co pójdziemy. Na tym piętrze mamy 50-50, bo jeszcze nie wziąłem deala w poprzednim pokoju. I czy ten czat zawsze tak wyglądał? Na tej miniaturce przed bossem? W sensie albo go zmienili, albo ja to na tyle pomijam zawsze, że on miał taką zawsze i dopiero zauważyłem. Ale wydaje mi się, że raczej jest to ta pierwsza opcja i zmienili mu jakby ten wygląd przed walką z bossem na tym ekranie. Dobra. To jest słaby item. Mógłbym sobie wziąć Devil Deala tylko po to, żeby dostawać na 100% Devil Deala. Judgment jeszcze. No akurat ten Judgment to w sumie mogę na tobie sobie zagrać. Jeszcze wezmę sobie tego Chada. Serio, za pierwszym razem dałeś mi item? No takie <laughs> rzeczy to chyba tylko na normalu są możliwe. Bo z tego co wiem, to na hard mode on dopiero za szóstym razem może coś wypłacić, dopiero dalej jest losowo. Pozwólcie, że sobie tylko coś szybko sprawdzę. Okej. Już jestem. Nie zrobiłem cięcia, więc mam nadzieję, że nie było jakoś najgorzej. No i dobra.
Lecimy sobie dalej. No Secret Roomów jakoś bardzo nie szukam. Jak jakiś znajdę, to znajdę. Tu nawet nie może być, bo jest przepaść. No głównie zależy mi na tych walkach z bossem, żeby przechodzić sobie zwyczajnie przez te piętra. Te sklepy tylko będę starał się znajdować i tyle. Dostaliśmy też z walki z bossem tego Chada, bo jest on gwarantowany. Za to Spirit of the Night latanie i czasami nasze strzały będą straszyć przeciwników, nie będą też się zatrzymywały nad kamieniach, tylko nad nimi przelatywały, co w momencie, kiedy mamy ten detonator, jest dobre, a nie złe, bo normalnie na tym fetusie to nie jest to zbyt dobry efekt, że przelatuje to nad kamieniami, bo ciężej jest nam celować, ale mamy w tym momencie tak ułatwione celowanie. No i dobra, kolejny item Guppy'ego. Zmniejszył nam zdrowie niestety, co jest trochę słabe, ale no już to jest drugi item Guppy'ego. Gdyby był pierwszym, to bym zaczekał trochę z wzięciem go, ale w momencie, kiedy mamy Chaosa, bardzo łatwo będzie mi teraz zdobyć trzeci, na przykład w sklepie, albo w walce z bossem może się trafić. Teraz, no akurat w Devilu tym razem jest na to trochę mniejsza szansa niż normalnie by była, ale jest to na tyle łatwo uzyskać teraz, że myślę, że się opłacało. Za to parasitoida, <laughs> nie wiem jak to wymówić, już zapomniałem jak ten item się nazywa. A nie chciałem powiedzieć nazwę z pamięci, zamiast przeczytać. I tak to wyszło, ale generalnie fajny efekt, nie wiem czy działa na bombach, mam nadzieję, że tak. Czasami nasze strzały będą przy trafieniu przeciwnika wypuszczały z siebie pająki niebieskie, które będą nam pomagały. Nie wiem czy to działa na bombach, jeśli tak to bardzo fajnie, jeśli nie to no, zmarnowałem 15 coinów, co też jakąś tragedią nie jest. I to co ja mówiłem, że mógłbym przejść całe to podejście na podstawowych statystykach. Jednak zmieniam zdanie, jakiś damage upik chociażby się przydał. Te tearsy mogą zostać, zasięg, speed może wszystko zostać, ale przydałby się jakiś damage większy. Chociaż no z tymi bossami też sobie jakoś źle nie radzę. No głównie w sumie w takim razie zależy mi na zdrowiu. Mam Sai, czy ja chcę mam Sai? No trochę chyba średnio. Coin. A w sumie mam otwarte. <laughs> Zapomniałem, że mam Go-Heada. No nic z tych rzeczy nie chcę brać. Tutaj zdrowia nie opłaca się trafić, bo latanie już tracić, bo latanie już mam, a itemu aktywnego zmieniać nie chcę, ale rzeczy leci z tych ognisk, jednak normalnie robi swoje. I mam Sai, czyli strzały z tyłu, również nie chcę, bo w momencie, kiedy mamy tego fetusa, to strzały do tyłu czasami będą mogły bardzo łatwo zadać mi obrażenia, a tego bym bardzo nie chciał. Więc tak jak normalnie ten item jest dość fajny i zależny od naszego szczęścia, to w naszym przypadku bardziej zepsułby podejście niż cokolwiek do niego wniósł. Więc ja bardzo, znaczy bardzo, po prostu wolałbym nie brać tego przedmiotu. Nie pamiętam, czy byłem tam w sklepie, chyba byłem i kupiłem Parasitoida, czy jak to się tam nazywa. Jeśli nie, to szkoda trochę. Secret Roomów tam nie szukałem. No zapominam trochę o tych Secret Roomach, ale nie chce mi się ich szukać za bardzo, bo czas na to marnuję. Nie jest to zwykłe podejście, tylko challenge. I o dziwo od kup, z tego co zauważyłem, chyba się odbiła bomba. Albo to był jakiś dziwny przypadek, albo tak szybko poleciała do ściany i się odbiła. A nawet nie zauważyłem, nie wiem. No tym razem się nie odbiła od kupy. Więc nie wiem, dlaczego wtedy się odbiła, ani od czego. Ale bez większego znaczenia to jest. No i cały czas na razie idę na jednym serduszku, co jest trochę słabe. Ale z drugiej strony idzie bardzo dobrze. To jest bardzo fajny item. Wezmę go sobie. Teraz za każdego Soul Hearta dostajemy na stałe stats upy. Ja bym chciał bardzo zobaczyć jeszcze tutaj dwa coiny i sobie jeszcze kupić tego Soul Hearta ze sklepu. Bo on chyba też będzie w taki sposób działał. Nie wiem, czy ten item jeszcze coś robi, ale wiem, że na przykład, nie wiem, strzelałbym, że może zwiększyć szanse na Soul Hearty, ale tego nie jestem pewny. Ale na pewno sprawia, że teraz podniesienie Soul Hearta daje nam stats upy na stałe. Tym razem dało mi damage i speeda, więc bardzo fajnie. Rune Shard Eiwas się trafił. Czyli możemy sobie zejść na dół szybciej. No ja średnio chcę. Jeszcze sobie posadzę te ogniska, bo chciałbym kupić Soul Hearta, no i spoko. Więc już tamtych pokoi przechodzić nie muszę. Sprawdzę sobie jeszcze tutaj Secret Room, skoro już tutaj się wróciłem i tak. Jeszcze tutaj chyba może być, nie wiem, czy dobrze bombę postawiłem. Nieważne. No i dobra. Luck up i speed up. Bardzo mało tych statystyk daje, ale zawsze coś. Szczególnie, że nic nie musimy za to robić. Wystarczy, że zbieram zdrowie, które i tak bym zbierał, nawet gdyby nie działało to w ten sposób. Dobra, no zwykłego Secret Roomu się nie cofam szukać, bo nie widzę w tym za bardzo sensu. Szczerze mówiąc, ominąłbym te piętro, gdyby to już było Depths 2, czyli walka z matką, bo walka z matką, jeszcze tym bardziej jak trafi się czerwona, to bombami zbyt łatwa nie będzie. Ale tutaj jeszcze zależy mi na tym jednak itemie. W sumie walkę z matką też nie wiem, czy bym nie zrobił, bo dostałbym tam negatyw, czyli damage upa, kolejny Devil Room, bo mam Goatheada, czyli byłoby to gwarantowane, że ten Devil Room będzie, albo Angel jeszcze może się w sumie trafić. Na to też jest spora szansa, bo cały czas jest 50-50 i trafiają mi się te devile, ale to nie znaczy, że tylko devile mogą mi się trafić. Straciłem Soul Hearta niestety w tej walce z bossem, ale trudno. Jest HP upik i mamy tutaj Habit. Nic mi on nie robi, ale nie mam też powodów, żeby go nie brać. Tutaj mogę sobie zdobyć części klucza.
Da mi to tylko to, że będzie większa szansa na Angel Room. Mi to w sumie wystarczy jako argument do tego, żeby z nimi zawalczyć. Nie wiedziałem, że jeden może laserem zadać damage drugiemu. Dopiero się o tym dowiedziałem. Fajnie by było to jakoś sprytniej wykorzystać. Na razie sam otrzymałem od nich obrażenia. Dobra, jeden już padł. No mówię, no na Mega Szatana i tak nie pójdę, bo challenge kończy się wcześniej, a po drugie nie byłoby za bardzo sensu, skoro to jest challenge i nic nie odblokujemy. Ale teraz mamy zdecydowanie większą szansę na Angel Roomy, a w Angel Roomach itemy są za darmo, więc myślę, że się opłacało. Jeśli stracę gdzieś serduszko, to chętnie wejdę do tego Champion Challenge Roomu, ale specjalnie go tracić zamiaru nie mam. Chyba że gdzieś zobaczę tutaj na piętrze dość blisko startu <laughs> czerwone serduszko do uzdrowienia. Ten damage przed chwilą nie był jakby co planowany. Nie chciałem go sobie zadać. Dobra, jest tutaj pół serduszka, więc ja sobie zadam te obrażenia. Wejdę tutaj. No i nie opłaca się. Ten item sprawia, że używamy losowego itemu aktywnego. Mam dwa pokoje do naładowania. No i jakiś dobry nie jest, bo mogą się trafić złe itemy aktywne, takie jak na przykład Explosivo, który sprawia, że wybuchamy naokoło siebie. Po prostu wybuchamy i zadaje nam to również obrażenia. Co by fajne nie było. Kurczę, chciałem powiedzieć, że zaczekam, aż uzdrowię sobie czerwone serduszko i podniosę tego Soul Hearta. Ale jakoś z przyzwyczajenia i tak w to wszedłem. Nie wiem dlaczego. Zmarnowałem w taki sposób serce. Za to tutaj jest Old Sets Up i HP Up razy 2. Ja myślę, że nawet trochę bardziej bym chciał tego HP Up razy 2, bo na zdrowiu mi trochę zależy. Chociaż z drugiej strony Old Sets Up da mi tylko jednego HP Upa, ale da mi też inne statystyki, więc jeszcze się nad tym zastanowię. Przejdę na pewno się po całym piętrze, żeby uzyskać te coiny w miarę możliwości. Czemu znowu się odbiło przed kamieniem? Nie wiem. Okej, tutaj secret roomów nie ma. Tu nie wiem, czy dobrze bombę postawiłem, ale też nie ma. Tutaj również żadnego nie widziałem. No i dobra, łatwy pokój, kiedy latamy. Ja liczę w sumie na te coiny, jeżeli zdobędę 30 w ogóle coinów, to będę w niebo wzięty, bo będę mógł wziąć oba te itemy. I wtedy nie będę miał żadnego dylematu. Bo nie dość, że zdobędę dużo zdrowia, to jeszcze tego Old Sets Upa. Ale faktycznie, jak tak teraz przemyślałem, to chyba bardziej się przyda właśnie ten Old Sets Up. Jest Soulhearcik. Tutaj chyba, nie jestem pewny, ale na normalu chyba szanse nie zostały zmienione w Repentance i dalej jest to 25%, tak jak kiedyś nawet na hard mode było.
Więc bardzo fajnie, bo często będą się trafiały te serduszka. Defulla sobie wezmę na razie ze sobą, bo po walce z matką jeszcze się cofnę tym fullem. Wezmę sobie item z boss rushu, bo prawdopodobnie zdążę. Znaczy prawdopodobnie, no mam jeszcze tyle czasu, że prawie na pewno zdążę. Ja też za te Soul Hearty dostałem All Sets Upy, nie zobaczyłem niestety jakie, bo się nad tym nie skupiłem. Zapomniałem zupełnie o tym. Ale teraz mi się przypomniało, że dają mi one All Sets Upy, więc nie wiem jakie. Ale jakieś tam statystyki za te Soul Hearty 2 dostałem, więc bardzo fajnie. Dobra, jest walka z bossem, ja się oczywiście cofnę jeszcze z itemem z boss rushu. Pójdę jeszcze do Angel Roomu oczywiście, bo raczej Angel się trafi. Z aniołem nie walczę, bo nie ma już sensu. Kolejny anioł mi nic nie da. Matka rozwaliła kamień z X-em, więc fajnie. Znaczy fajnie, no ja i tak mam nielimitowane bomby, więc sam również mógłbym to zrobić. Już tego Soul Hearta straciłem, bo noga zadaje całe serduszko. Niestety. Ale trudno. Dobra. No idzie spoko jak na walkę bombami z nią, bo bombami się za fajnie z nią jednak nie walczy. Nawet kiedy mogę je wysadzać wcześniej. Bo jest tutaj dużo przeciwników, często na jakimś przeciwniku się bomba zatrzyma. I tutaj nie dostałem nawet negatywu, co ciekawe. Ale spoko, Holy Water jest fajne. Tu się o dziwo trafiło też Devil Room, a nie Angel. Za to tutaj bardzo fajny przedmiot Infestation 2. Oczywiście się cofam teraz, za każdego zabitego przeciwnika będziemy dostawać pająka niebieskiego, więc bardzo fajnie. Ja też nie wiem, gdzie jest Secret Room, a to jest Secret Room. I nie mam coinów, więc trochę słabo, bo nie wezmę żadnego itemu. Jeszcze jeden coin i się uda, dobra. Czyli jeden item wziąć mogę. Jeszcze tutaj jest Judgment. Może się trafi ten zwykły. W sensie ten za pieniądze, dobra. Z niego też trochę pieniędzy będzie. Niestety nie tyle, co bym chciał. A chciałbym 15. Ale zawsze coś. Możemy się tutaj teraz cofnąć po item ze sklepu i myślę, że wezmę sobie tego LC Capa, bo statystyki się jednak przydadzą. A HP Upa również z tego dostanę. Nie wiem, czy ten All Sets Up jeszcze coś zmienia, bo jest to nowy item. I nie wiem, czy jest to najzwyczajniej w świecie All Sets Up, czy jeszcze coś tam dodatkowego robi. I być może jest to nawet niepożądany efekt, tego nie wiem.
Ale ważne, że jest za to HP, są obrażenia. Jakieś tam tearsy. Akurat na naszych strzałach słabo, ale też się w miarę przydadzą. Czy to się nagrywa? Nagrywa się na spokojnie. Dzisiaj sobie chillowe podejście robimy, bo umrzeć raczej tutaj będzie ciężko. Dużo coinów, nie wiem po co, bo już mi się więcej nie przydadzą. Więcej sklepów nie będzie. No będzie fajne w sumie. Jakby nie patrzeć. Bo no sprawia, że nie będziemy mieli więcej itemów aktywnych, więcej nam się żadne trafić nie mogą. A my itemów aktywnych widzieć nie chcemy, bo nie chcę zmieniać mojego itemu aktywnego. Wolę mieć możliwość celowania moimi strzałami. Więc jest to akurat fajny trinket. Wiem, że tam był też trinket, który bardzo zwiększa mi zasięg, ale nie sądzę, żeby to było mi aż takie potrzebne. A jeszcze jednak parę itemów dostanę, więc chciałbym mieć pewność, że będą to jakieś chociaż potencjalnie przydatne itemy, bo żaden item aktywny nie będzie mógł być fajny, bo po prostu i tak nie chcę mojego aktualnego zmieniać. No i dobra, tutaj walki z bossem nie było. No jest to też przedostatnie piętro. Challenge dość krótki, bo tylko do serca. Wybrałem go sobie patrząc na to, że strzelamy w nim bomby. Nawet nie pamiętam, szczerze mówiąc, co za niego odblokowujemy. Chyba jakąś kartę nową, ale nawet w sumie nie wiem. Nie jestem pewny, czy nie Chaos Card. Jeżeli Chaos Card, to w sumie dobrze, że akurat ten wybrałem. Tak teraz pomyślałem, że chyba właśnie Chaos Card jest za ten challenge, no to wtedy wychodzi na to, że akurat dobrze wybrałem, bo Chaos Card jest bardzo fajny, gdybym go teraz odblokował. No i dobra. Blue Map, ok. Będziemy widzieć secret roomy. Tutaj za to dwa słabe itemy. Więc ja wezmę sobie ciebie, bo ty chociaż nic złego nie robisz, Krstaisz. No, wolałbym tego nie przypominać. Blue Map też się w miarę przyda. Conehead czasami może nam odbić pocisk, znaczy odbić. Po prostu nie otrzymamy obrażeń, jeżeli trafi w nas pocisk czasami. A Blue Map się przyda w miarę o tyle, że walka z bossem jest często bardzo przy Super Secret Roomie, więc wiem, gdzie mniej więcej się mógłbym kierować. Tutaj mogę wejść za darmo, więc wejdę tędy, żeby było szybciej. Jera. Będzie jakiś soul hearcik, tego sobie podwoję. Tears up, HP down. Boli. Dobra. Tutaj jest Super Secret Room na dole. Nie fajnie znowu. Jakiś soul hearcik? No niestety nie. Czerwone serce mało są przydatne, to był misklik, nie chciałem tego tak używać. Mam nadzieję, że teraz... Znaczy, no mam nadzieję. Dalej mam nadzieję, że dostanę Soul Hearta, ale Trochę słabo, bo nie chciałem tego kliknąć. Niechcący użyłem tej jery. Gdzieś tutaj prawdopodobnie będzie też walka z bossem, bo często są właśnie w pobliżu Super Secret Roomów. Z tego co zauważyłem, więc myślę, że gdzieś tutaj walka z bossem będzie. Jest to też ostatnie piętro. Mam Deadcata, więc tak naprawdę zakładając, że zrobię to bez obrażeń, to mam kilka prób na zrobienie tego bez obrażeń. Ale ta pierwsza próba będzie najlepsza, znaczy najłatwiejsza do wykonania, bo jednak te obrażenia raz uzyskać będę mógł, a teraz nawet dwa razy, bo dostałem HP upa i go bym chętnie podwoił, <laughs> gdybym miał jeszcze Jera. Więc dobra, mam 9 prób na pokonanie tego bossa, z czego w jednej mogę obrażenia dostać aż dwa razy, a całą resztę wcale. Więc pierwsza jest najłatwiejsza i już tych obrażeń otrzymać nie mogę. Dobra. Może w miarę mi się to udać, ale może być też ciężko. Dobra, kiedy ona spawnuje przeciwników takich, to jeszcze najgorzej nie jest. Najgorzej, kiedy ona... O właśnie, tych zespawnuje. Bardzo ich nie lubię. No i dobra, udało się. Dobra, bierzemy puchar, nie interesuje nas ten Angel Room. I Chaos Card, faktycznie. Więc bardzo fajnie, że się udało. Tymczasem ja mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Dzisiaj był trochę krótszy, a nawet bardzo krótszy. No i zapraszam was serdecznie do następnego. Zagramy sobie albo zwykłe podejście, albo grid mode. No i cześć.